Dzień dobry Państwu. Spotykamy się w interesach. Ja nazywam się Bartosz Majewski, no i chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o książce, która nazywa się Skin in the Game, a której autorem jest Nicholas Nassim Taleb. Tego pana już znacie z odcinków trzydziestego ósmego, osiemdziesiątego pierwszego oraz osiemdziesiątego siódmego, więc pominę Wam jego przedstawianie. Książka wyszła w dwa tysiące osiemnastym, w Polsce rok później, ale ja czytałem ją w oryginale, więc będę przytaczał ze swoich tłumaczeń. No a o czym jest ta książka? No więc wyobraźcie sobie polityka, który decyduje o wysłaniu wojsk na wojnę, ale jego dzieci, ani on sam, nigdy nie pójdą na front. Czy taka decyzja jest uczciwa? Taleb dowodzi w tej książce, że odpowiedzialność za ryzyko, czyli dzielenie się nim przy podejmowaniu ważnych decyzji, jest niezbędna właściwie do wszystkiego. Jeśli świat bazuje na modelu, w którym możesz podejmować decyzje i masz udział w zyskach, ale nie masz udziału w stratach, to zdaniem Taleba nie można mówić o etyce, uczciwości handlowej, efektywności i innych tego typu kwestiach. Ale to nie oddaje dobrze tego, o czym tak naprawdę jest ta książka, bo tutaj jest jak zwykle u Taleba. Trochę o wszystkim. Najlepszą więc rekomendacją nie będzie to, że mi się podobało, tylko to, że wam się podobało, bo przeczytaliście na przykład Zwiedzionych przez losowość, Czarnego Łabędzia albo Antykruchość. No i co za tym idzie? Ta recenzja będzie trochę tak jak ta książka, więc nieco chaotyczna i nieco porwana. Ale bez tej takiej chaotyczności nie zdołałbym przytoczyć wam trzech króciutkich fragmentów, które mają luźny co najwyżej związek z całością. Zatem bez kontekstu i bez komentarza, po prostu złoto, jeśli chodzi o język, jak i sens. Posłuchajcie. W środowisku akademickim nie ma różnicy między światem akademickim a rzeczywistością. W świecie rzeczywistym ta różnica istnieje. Jeśli wyrażasz poglądy ekonomiczne, nie mów mi, co myślisz, po prostu powiedz mi, co masz w swoim portfolio. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli słyszysz, jak ktoś powołuje się na abstrakcyjne współczesne idee, możesz założyć, że zdobył jakieś wykształcenie, ale niewystarczające i w niewłaściwej dziedzinie i ponosi zbyt małą odpowiedzialność. Złoto. Złoto, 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 ale może bardziej na temat, właśnie w kontekście tego, tego ryzykowania. Posłuchajcie. Autor tego tekstu jest przekonany, że mniej niż jedna trzecia rzymskich cesarzy zmarła w łóżku, a biorąc pod uwagę, że tylko nieliczni z nich umierali z powodu starości, można argumentować, że gdyby żyli dłużej, padliby ofiarą zamachu, stanu lub bitwy. I kawałeczek dalej. Brytyjska rodzina królewska zadbała o to, aby jeden z jej potomków, książę Andrzej, podjął większe ryzyko niż zwykli ludzie podczas wojny o Falklandy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, a jego helikopter znajdował się na pierwszej linii frontu.
Dlaczego? Ponieważ szlachectwo zobowiązuje. Sam status lorda tradycyjnie wynikał z ochrony innych, osobistego ryzyka w zamian za prestiż, a oni akurat wciąż pamiętali o tej umowie. Nie można być lordem, jeśli się nim nie jest. Ogromnym, negatywnym argumentem na rzecz armii ochotniczej w opozycji do egalitarnej armii z poboru, na wzór na przykład izraelski, jest to, że podżegacze wojenni nie ponoszą ryzyka osobistego. Jeśli ktoś nie musi się bać poboru dla siebie, dla swoich bliskich i swoich dzieci, to może bezkarnie kierować kraj na tory wojenne lub nie dochować wszelkiej staranności, żeby zagwarantować bezpieczeństwo dla swojego kraju, właściwie bez ryzyka osobistego, bo nie ma skóry w grze, czyli tytułowej skin in the game. Ale to nie jest tak, że to, co mamy do stracenia, jest zawsze jednoznacznie pozytywne. Posłuchajcie. Jesteś marketerem i często musisz tłumaczyć zarządowi, dlaczego akurat leadów nie jest tyle, ile być powinno? A może jesteś specjalistą, który czuje, że czas w końcu chwycić za stery? Szkoła Liderów Marketingu B dwa B od Casbeg pomoże Ci poprowadzić marketing, który nie tylko dobrze wygląda, ale przede wszystkim dowozi leady, przychód, marżę i, co istotne, szacunek zarządu. Kliknij w link i zapisz się. To program dla tych, którzy chcą robić marketing z głową i z rezultatami. Ostrzegam, liczba miejsc jest ograniczona, więc nie zwlekaj z zapisem. Generalnie to, że ktoś ma coś do stracenia, rodzi ryzyko związane z konfliktem interesów. Mam nadzieję, że ta książka pokaże, że to pierwsze jest ważniejsze niż to drugie. Nie ma problemu, jeśli ktoś ma konflikt interesów, jeśli jest on zgodny z ryzykiem straty dla niego samego. Szczęśliwie ja jestem w swoich konfliktach interesów transparentny. Moje portfolio jest właściwie w całości podane do publicznej wiadomości. Pokażcie mi kogoś, kto jest odpowiednio mocno zaangażowany w biznes, a ja pokażę wam kogoś, kto nie jest w stu procentach bezstronny. Ma jakieś konflikty interesów. Ale jak to u Taleba? Często najciekawsze i najmniej intuicyjne obserwacje są poczynione tak trochę obok głównego tematu książki. Posłuchajcie jednej z nich. Między wieloma innymi rzeczami zasada mniejszości pokaże nam, że tak naprawdę potrzeba niewielkiej liczby nietolerancyjnych prawych ludzi ryzykujących własną skórę w postaci okazywanej odwagi, aby społeczeństwo właściwie funkcjonowało. Najbardziej nietolerancyjny wygrywa. Ten przykład złożoności uderzył we mnie o ironię, kiedy pomagałem Nowoangielskiemu Instytutowi Systemów Złożonych w organizacji letniego grilla. Gdy gospodarze nakrywali do stołu i rozpakowywali napoje, znajomy, który spożywał wyłącznie koszerne potrawy, wpadł, by się przywitać. Zaproponowałem mu szklankę słodkiej, żółtej wody z kwaskiem cytrynowym, którą czasem nazywa się lemoniadą.
Byłem prawie pewien, że odmówi z powodu swoich dietetycznych zasad. Nie zrobił tego. Wypił lemoniadę, a inna koszerna osoba dodała: tutaj serwujemy koszerne napoje. Spojrzeliśmy na kartonowy pojemnik. Druk był wyraźny, maleńki symbol U w kółku, co miało sugerować, że zawartość jest koszerna. Symbol zostanie wykryty przez tych, którzy o tym wiedzą i szukają znaczków pisanych maczkiem. Jeśli chodzi o mnie, to podobnie jak postać w sztuce Moliera, mieszczanin, byłem szlachcicem, który nagle odkrywa, że przez wszystkie te lata mówił prozą, nic o tym nie wiedząc. Zdałem sobie sprawę, że piłem koszerne płyny, nie zdając sobie z tego sprawy. Przestępcy z alergią na orzeszki. Przyszła mi do głowy dziwna myśl. Koszerna populacja stanowi mniej niż trzy dziesiąte procent mieszkańców Stanów Zjednoczonych. Jednak wydaje się, że prawie wszystkie napoje są koszerne. Dlaczego? Po prostu dlatego, że pójście na całość z koszernością zwalnia producentów, sklepy spożywcze i restauracje z konieczności dzielenia płynów na koszerne i niekoszerne, co wiąże się ze specjalnym oznakowaniem, oddzielnymi półkami, oddzielnymi magazynami, różnymi logistycznie wydzielonymi pomieszczeniami. A prosta zasada, która zmienia wynik sumy, jest następująca. Amator koszernego lub halal nigdy nie zje czegoś niekoszernego lub niehalal, za to amator niekoszernego może swobodnie zajadać koszerne. Nie ma to nic wspólnego z ogólnym wywodem książki, ale nikt się nie spodziewał, że w Nowej Anglii nie sposób kupić niekoszernej lemoniady. Margaret Mead powiedziała kiedyś w tym temacie, cytat, nie powinniśmy wątpić w to, że niewielka grupa świadomych i oddanych sprawie ludzi może zmienić świat. W istocie tylko oni są w stanie zmieniać świat. Koniec cytatu. Teraz wiemy, że również w kwestii lemoniady. Okazuje się, że jeśli na danym obszarze funkcjonuje nietolerancyjna pod jakimś względem mniejszość oraz tolerancyjna pod tym względem większość, to jest spora szansa, że większość przyjmie zasady, którymi kieruje się mniejszość. Myślę, że ludzie w zachodniej Europie zaczynają się już do tej myśli przyzwyczajać i to od ładnych paru lat. Ale dla mnie w momencie czytania była to jednak nowość. Na koniec książki Taleb postuluje bardzo konkretny standard etyczno-estetyczny dla wielu obszarów życia. Posłuchajcie. Nie dla mięśni bez siły, przyjaźni bez zaufania, opinii bez konsekwencji, zmiany bez estetyki, wieku bez wartości, życia bez wysiłku, wody bez pragnienia, jedzenia bez odżywienia, miłości bez poświęcenia, władzy bez uczciwości, faktów bez rygoru, statystyki bez logiki, matematyki bez dowodów, nauczania bez doświadczenia, uprzejmości bez ciepła, wartości bez ucieleśnienia, stopni bez erudycji, militaryzmu bez męstwa, postępu bez cywilizacji, przyjaźni bez inwestycji, cnoty bez ryzyka, prawdopodobieństwa bez ergodyczności, bogactwa bez ekspozycji, komplikacji bez głębi, płynności bez treści, decyzji bez asymetrii, nauki bez sceptycyzmu, religii bez tolerancji i przede wszystkim nic bez skóry w grze.
I o to chodzi. Zastanówcie się przy okazji tego odcinka nad tym, jak ryzykujecie i czy zasługujecie na premię, gdy nie macie udziału w stratach. A potem zastanówcie się nad tym samym, tylko w kontekście otaczających was ludzi, także w internecie. Nie macie wrażenia, że strasznie dużo osób, które nie zaryzykowało nawet stu tysięcy złotych, ma ogromne ilości opinii na temat inwestycji w startupy w Polsce na przykład? No właśnie. Jeśli ktoś chce wam sprzedać genialną inwestycję, ale sam nie włożył w nią ani złotówki, uciekajcie szybciej niż przed Talebem, gdy używa słowa ergodyczność. To właśnie jest Skin in the Game. Polecam wam gorąco, jeśli jeszcze nie czytaliście. Mógłbym tak jeszcze długo, ale tutaj postawmy kropkę, bo nie chcę wam streścić całej tej książki, tylko zachęcić do jej przeczytania. Jeszcze raz, Nassim Nicholas Taleb, Skin in the Game. Serdecznie polecam wam tą pozycję i do następnego odcinka.